Naprzód lokomotywy! O!
No, niebywałe. A to ci klops.
Cześć, Gabrysiu. Wszystko w porządku?
Nie. Razem z Tomkiem mam dostarczyć ładunek na dół do kopalni, ale właśnie przepaliła mi się żarówka. A bez światła nie mogę wjechać.
O, wiesz, mogę ci pomóc. Trzymaj się blisko. Oświetlę nam drogę.
A, dziękuję, Nio, ale bądź ostrożna. Ta kopalnia może być niebezpieczna. A, uważaj, Nio, wagon ucieka.
Yy, Gabrysiu, on jest twój.
Jak to mój? O, to trzeba go złapać. Aha, tędy.
Tutaj!
O, widzę go. Prawie go mam.
Ucieka!
Uuu. Uuu. Zapomniałem już, jak piękna jest nasza kryształowa jaskinia.
Ona jest niesamowi... Ups! U, uuu.
Nio, ta jaskinia jest wystarczająco straszna i bez tego. Dziękuję za takie atrakcje.
Przepraszam, to tylko małe utrudnienie, a twój wagonik jest gdzieś tu. O!
Co to było?
Jeden z kryształów. On świeci.
Wow!
Popatrz! Kryształy pomogą nam znaleźć wagonik i się wydostać.
Pam, pa. Ding dong, ding dong, ding dong.
<laughs> Wow!
Jest mój wagonik!
Tak!
<laughs>
A co robicie?
O.
<laughs> Tańczymy, patrz!
Ja też chcę!
A więc jednak można tanecznie dostarczyć swój ładunek.
Oj, tak! <laughs>